Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na projekt Denko. Mam tu swoją siatkę z Lidla i w tym miesiącu naprawdę jest tych opakowań bardzo mało, w przeciwieństwie do zeszłego miesiąca. Ale w zeszłym miesiącu nagrywałam trochę z opóźnieniem niestety, bo jak wiecie, byłam chora. Także myślę, że dzisiejszy projekt Denko nie będzie trwał zbyt długo i od razu przechodzimy do tematu, czyli do siateczki tutaj. Ja sobie położę ją na razie na kolanach i wyciągamy po kolei jak leci. Po pierwsze, chusteczki Nivea, to są te z micelarne. Ja je używam w toaletce. Są bardzo fajne, przydatne, nie rwą się, mają przyjemny zapach. Myślę, że do demakijażu również by się sprawdziły. Może kiedyś przetestuję to. Natomiast ja je bardzo lubię. Dalej mam drugie chusteczki, to są właśnie Johnson's, które używam do demakijażu. One są świetne. A jeszcze dodam właśnie, że te chusteczki nie wysychają. One mają taką, bo te chusteczki mają takie to zamknięcie takie papierowe, natomiast to jest bardziej taki plastik twardy, więc tutaj w ogóle nic nie wysycha, one za każdym razem są zamknięte. Ale w przypadku tych również nic nie wysycha, dlatego je bardzo lubię. Dodatkowo są dobrze nawilżone i bardzo dobrze zmywają makijaż. Jak wiecie, w ostatnim projekcie Denko pokazywałam Wam chusteczki z Garniera, no, które dla mnie były porażką. Tak więc wróciłam do Johnson's. Świetne chusteczki, ja mam akurat do skóry mieszanej. Te chusteczki oczywiście oprócz zmywania makijażu też oczyszczają skórę i tak dalej. Natomiast ja oczywiście i tak po demakijażu myję twarz, bo u mnie demakijaż musi być zrobiony dokładnie. I te chusteczki, tutaj jest napisane, że zmywają nawet wodoodporny makijaż. Natomiast jeżeli chodzi o oczy, no tak nie do końca sobie już dobrze radzą, dlatego ja ich do oczu nie używam, ale na twarz działają świetnie. Tampony Tampax. Standardowo nie będę na ich temat mówić. Tutaj mamy żel męski, dezodorant męski Sanex. Bardzo fajny żel. Tutaj mamy Nivea Black and White Fresh. To jest dezodorant mój. Bardzo fajny, bardzo przyjemnie pachniał, zapach utrzymywał się cały dzień, więc super. Standardowo w każdym projekcie Denko wkładki Always. Ja używam tych Slim Multiform już od kilku, kilku lat. Tutaj mamy Clean and Clear, a to jest krem do mycia twarzy, który pojawił się w ostatnich ulubieńcach. Znaczy nie w ostatnich, w zeszłym miesiącu, w grudniu. Słuchajcie, produkt, którym byłam tak naprawdę zdziwiona, bo ja nigdy wcześniej nie używałam żadnych kremów, żadnych oliwek do olejków, oliwek do mycia twarzy, nie wiem.
W ogóle nie wiem, czy są oliwki. Olejki miało być. Tak, ale generalnie nie używałam takich produktów, zawsze tylko żele, żele, żele. W końcu stwierdziłam, że skuszę się. Słuchajcie, produkt wow, po prostu świetny, bardzo dobrze oczyszcza skórę, jednocześnie jej nie podrażnia, skóra nie jest przesuszona, nie czuć takiego uczucia ściągnięcia skóry czy coś takiego, naprawdę działa świetnie. Tutaj on jest ogólnie na walkę z jakimiś niedoskonałościami. Rzeczywiście odkąd zaczęłam go stosować, pojawia mi się mniej jakichś niedoskonałości, więc super. Także naprawdę jestem pod wrażeniem. Kupiłam drugie opakowanie, bo zazwyczaj jak testuję jakieś nowe żele, czy tam właśnie kremy, to po dwa opakowania. Natomiast potem oczywiście będę testować coś innego, ale do tego na pewno wrócę i muszę się bardziej przyjrzeć właśnie takim produktom do mycia twarzy w formie kremu, bo są naprawdę świetne. Dalej chusteczki Andrex do toalety. Lynx Afryka Męski. Pasta do zębów Colgate. To się pojawia akurat w każdym projekcie Denko, to za dużo Wam o tym nie mówię. Ziaja Gdańskin, serum, woda i skóra, przełom w pielęgnacji skóry suchej. Serum multinawilżające, booster anti-age, wygładza zmarszczki. Ja już miałam chyba dwa takie opakowania, o ile dobrze pamiętam. Słuchajcie, serum sprawdza się super, rzeczywiście bardzo dobrze nawilża. Co prawda ja nie mam skóry suchej, ale i tak dobrze działa i bardzo dobrze nawilża. Bardzo dobrze, szybko się wchłania, jest dosyć wydajnym produktem, bo on jak na serum ma 50 ml. I też jest taka aplikacja troszkę inna, bo po prostu jest takie do wyciskania, taka pompka, aniżeli pipeta. Ja zawsze jestem, wiecie, jeżeli chodzi o serum, to mi się kojarzy z pipetą. Ale tak, jedyna wada tego produktu, o której mogę Wam powiedzieć, a właściwie nie produktu, tylko opakowania, to jest to, że jak na dnie już macie produkt, to już go nie wyciągniecie pompką, tylko po prostu musicie otworzyć i tym tutaj merdać, bo no nie da się go wycisnąć. Także to jest jedyna wada, natomiast poza tym bardzo fajny produkt. Słuchajcie, tutaj mamy szampon Herbal Essences. Jest to szampon, który Jarek używał i słuchajcie, on ma, uwaga, 680 ml. Bardzo duży szampon i Jarek go bardzo długo zużywał. Zapach limonki. Zapach rzeczywiście bardzo ładny, taki orzeźwiający. 0% parabenów, silikonów, glutenu i parafiny. Ja tego szamponu nie używałam, więc nie powiem, jak się sprawdził. Jarek powiedział, że był ok. Nie trzeba było go brać dużo, żeby się pienił, więc tyle. Dalej mamy tutaj żel do golenia Gillette z aloesem.
O, kolejne chusteczki do toalety Andrex. Moje soczewki to jest opakowanie z 3 miesięcy. Mydło Dove ogórkowe. Ja jeżeli chodzi o produkty Dove, uwielbiam. Czy do mycia, czy właśnie mydła. Fenomenalne, fantastyczne, bardzo dobrze działają i dodatkowo mają w sobie właściwości nawilżające, bo mają w sobie 1/4 kremu nawilżającego. Tutaj mam, słuchajcie, odżywkę. Tak, odżywkę z Herbal Essences. Biały grapefruit i mięta. To jest ta odżywka na objętość, która rzeczywiście działała, chociaż początkowo byłam sceptycznie nastawiona, ale kupiłam, bo no nie było po prostu innego zestawu, który mogłabym kupić. I słuchajcie, rzeczywiście to działa. Rzeczywiście szampon i odżywka po stosowaniu takim już wiecie, nie po pierwszym razie, że zadziała, tylko po którymś razie, to ona rzeczywiście działa i rzeczywiście ta objętość była. Może nie jakaś olbrzymia, ale jednak była, więc byłam naprawdę w szoku, bo wcześniej nie wierzyłam, że takie produkty mogą działać. A jednak generalnie 0% parabenów, parafiny, 90% naturalne składniki. Ile w tym prawdy? Nie wiem. Przyjemny zapach, sprawdzał się dobrze, też nie trzeba było dużo nakładać, żeby się pienił, więc super. Dalej, o słuchajcie, tutaj mamy kolejne mydło Dove, tylko tym razem już oryginalne. Znaczy oryginalne, normalne takie. Oryginalne. I słuchajcie, krem 4 pory roku do rąk, mój ulubiony krem, jak wiecie, uwielbiam go. Ja go znam oczywiście jeszcze z Polski. Kiedyś go w Polsce, jak byłam dzieckiem, moja babcia używała, mama. Potem jakoś tak słuch o nim zaginął, mam wrażenie, albo po prostu już u mnie kupowali inne kremy. I kiedyś właśnie jadąc do Polski zapomniałam kremu, a ja wcześniej używałam różne kremy Nivea, Neutrogena, jakieś tam różne. Pojechałam do Polski, zapomniałam kremu do rąk i właśnie kupiłam ten i po prostu przepadłam. Rewelacyjny krem, bardzo dobrze nawilża. Ja akurat tutaj mam krem do rąk i paznokci glicerynowy, regenerujący. Kompleks witamin i ekstrakt neroli, skóra sucha. Ale ja już chyba używałam wszystkie. Teraz widziałam ostatnio, że są też takie kremy w takim dużym opakowaniu z pompką, ale jednak ja cały czas jestem zwolenniczką tych tubek. One teraz mają już od dłuższego czasu po 150 ml, wcześniej miały 130. I słuchajcie, ja bardzo dużo używam kremu do rąk, już Wam to powtarzałam nieraz. Codziennie przed snem smaruję, w ciągu dnia smaruję, a mi taki krem starcza na kilka miesięcy. Cena takiego kremu w Polsce to wydaje mi się 4 zł, więc niedużo jak na krem na kilka miesięcy, a rzeczywiście działa super. A dodatkowo te kremy mają obłędne zapachy i rzeczywiście działają, więc to jest chyba najważniejsze. Także ja teraz tutaj nie mam dostępu do tych kremów, więc zawsze z Polski przywożę kilka opakowań, jak wiecie, także ten mi się skończył, ale już mam nowy zapas.
I słuchajcie, maseczki. Aha, mam tylko jedną maseczkę w sumie. Tutaj mam maseczkę z Nivea. Tu jest jedna strona tylko, bo jeszcze jest druga strona u góry, bo to są te maseczki podwójne. Ja ją kupiłam w Aździe sobie. Kiedyś kupiłam jedną w Funciaku i tak mi się spodobała, że jak zobaczyłam, że są w Aździe, kupiłam kolejne. Tutaj jest maseczka nawilżająca do skóry suchej z miodem i jejku, jak to się nazywa? Z miodem i... No i nie powiem Wam, bo zapomniałam. Fantastyczna maseczka, słuchajcie. Dla mnie to bardziej taki był zapach kwiatowy niż miodowy, ale słuchajcie, nawilża rewelacyjnie. To jest ta maseczka w stylu jak Isana, czyli nakładamy i ona się wchłania sama, potem resztę po prostu ściągamy albo zmywamy. Fantastyczna, bardzo dobrze nawilża, a naprawdę kosztowała grosze, więc ja na pewno sięgnę po nie jeszcze, bo są super. Formuła sama tych maseczek, że one same się wchłaniają, jest fajna jak dla mnie, chociaż początkowo jak kupiłam te maseczki z Isany, bo to wtedy dopiero odkryłam, że te maseczki się wchłaniają, była dziwna dla mnie taka, że jak maseczka się wchłania, ale rzeczywiście super są, więc no i przede wszystkim działa, więc jest naprawdę super. W sumie nie wiem, czemu jedno tylko mam tutaj, resztę wyrzuciłam, bo oczywiście nie przetestowałam jednej, nie użyłam jednej maseczki. Coś mi się język dzisiaj plącze. Słuchajcie, dwa ostatnie produkty i siatka jest pusta i są to produkty z kolorówki. Pierwszy to jest Essence Volume Hero Mascara wodoodporna. Tusz rewelacyjny, fantastyczny, rzeczywiście jest wodoodporny, bo robiłam test Wam. Szczoteczka silikonowa, bardzo fajna, bardzo dobrze rozczesuje te rzęsy. I dodatkowo ten tusz właśnie nadaje objętości. To, czego ja właśnie potrzebuję, bo ja mam długie rzęsy, ale no nie za dużo. No i kolejny punkt, że jest wodoodporna. W sumie wcześniej nie używałam wodoodpornych tuszy, a na tego się skusiłam i jestem zadowolona. I kolejny produkt to jest Essence Eyeliner Pen, czyli taki eyeliner w pisaku. Też wodoodporny, ale no też robiłam Wam test przy okazji robienia tuszu do rzęs i niestety on się nie okazał wodoodporny. Ale generalnie i tak go bardzo lubię, bardzo ładnie się utrzymuje na oku przez cały dzień, nic się nie rozmazuje, bardzo łatwo schodzi, wygląda super, łatwo mi się nim kreski maluje, bo ja ogólnie jeżeli chodzi o kreski to dwie lewe ręce, a jeżeli chodzi o jaskółkę to w ogóle już Wam o tym powtarzałam. Cienka, mała końcówka, bardzo fajne robi kreski, kolor jest taki bardzo fajny. Kiedyś używałam kredki, jak wiecie, cały czas mam kredki, cały czas je używam, ale jednak w większości teraz używam właśnie ten pisak. Ten kolor jest bardziej taki nasycony, napigmentowany.
I wygląda super. Także to jest, jeżeli chodzi o kolorówkę, tyle mi się tylko skończyło. To by było na tyle, jeżeli chodzi o projekt Denko styczniowy. Dzięki bardzo, że byliście. Pamiętajcie oczywiście o śledzeniu mnie na Instagramie, a ja już zapraszam Was na moje kolejne filmy. Dzięki bardzo, do usłyszenia. Pa, pa!